Maurycy Polaski. Mój przekaz dnia.
Dzień dobry kochanemu Państwu. Zauważyłem od pewnego czasu, że staję się coraz bardziej leniwy. Leniwość moja polega na tym, wczoraj polegała na przykład, że z tego co pamiętam, zwróciłem się do Państwa z prośbą o dorobienie sobie puenty do każdej zwrotki. To dzisiaj z kolei będzie sytuacja taka, że zachęcam Państwa do odpowiedzi na pytania, które postawię. Przyznacie Państwo, że dużo łatwiej stawiać pytania niż znajdować na nie odpowiedzi jakiekolwiek. Bardzo, ale to bardzo koślawa tarantella. Zapraszam.
Dziś postawię trzy pytania, po co mam się biedzić nad odpowiedziami, kiedy brak mi odpowiedzi. Łatwiej stawiać niż rozwiązać różnych kwestii liznę, zatem nie ma co ukrywać, pójdę na łatwiznę. Czy policjant dobrze zrobił, czy to jakaś granda, gdy za przejście na czerwonym wlepił babci mandat, bo internet babci broni, że policjant gapa, nie potrafią nic innego, tylko babcie łapać. Czy możliwe, że Obajtek u prokuratora znowu stwierdzi, że nie wspierał rodziny Nisztora? Czy bujanie pod przysięgą to choroby forma? Czy w tamtym środowisku to standard i norma? Czy w porządku, gdy pedagog miast prowadzić lekcje, dyma do kościoła z dziećmi wprost na rekolekcje, reszta siedzi w bibliotece i do tego dążę, że czas pewnie mądrzej spędzi, bo tam dużo książek. Trzy pytania odpowiedzi nie mam nań gotowych, może państwo wiedzą lepiej i będę miał z głowy. Każde z całkiem innej beczki piachem w zębach zgrzyta, warto pewnie jest postawić jeszcze więcej pytań. Ale to następnym razem. Dobrze?
Pytań można stawiać dużo, byle odpowiedzi nie zabrakło. Nie chcę chwilowo gadać o przesłuchaniu pana Sobonia. Odłóżmy to sobie. Proszę Państwa, dzisiaj już 19 marca, wtorek, imieninki obchodzą Bogdan i Józef, a także Jan, Leoncjusz, Marceli i Marek. Nietypowe święta mamy Światowy Dzień Pracy Socjalnej, Dzień Jedności Kaszubów, Dzień Stolarza. Byłem stolarzem przez rok.
Ja pierniczę, to niesamowite przeżycie było. Miałem 20 parę lat, chwilowo pracy nie było i z kolegami założyliśmy firmę Pakamor, wykonywaliśmy meble. A to był okres transformacji, drzewa nie było w ogóle, no masakra. Jednym maluchem przewoziliśmy półtora kubika na dachu. No on się tak, ten dach tak się cały tak robił i bagażnik. No ale to mój maluch był, więc koledzy jakoś nie czuli wyrzutów sumienia. Proszę Państwa, co ja chciałem? Aha, przysłowie na dzisiaj na świętego Józefa. Pięknie zima prędko pęknie. No może. Aha, zapomniałem o jednej ważnej rzeczy. Umarł Ernest Bryll. Taka postać, która zawsze była, towarzyszyła mi te jego różne wiersze i pierwsze, co widziałem w połowie 70. lat, to było nie na szkle malowane, to było Po górach, po chmurach w Teatrze Lubelskim. Bardzo fajne. Do tej pory pamiętam niektóre teksty z tego. Szkoda, jak tacy fajni ludzie odchodzą. No dobra, żeby złamać temat, to na koniec z półsłówek. Pan Zbigniew Woźniak dzisiaj będzie branie na sali. Dziękuję bardzo. Do zobaczenia. Do jutra.